Teatr Femme Fatale ma zaszczyt przedstawić komedię roku pełną francuskiego uroku Ostatnie rendez-vous. Będzie to jednorazowy, gościnny występ. Nie przegap.
Je me la coule, je mieli coule. Voulez-vous coucher avec moi?
Lubisz, jak coś się dzieje? Bo my bardzo.
A ja lubię, jak się coś dzieje. To jest tak ekscytujące.
Mój Boże, jak tobie niewiele potrzeba!
Emocje sięgają zenitu, kiedy okazuje się, że do miasta wraca Maurice Dupont, z którym każda z nich miała niegdyś romans. Koniecznie przyjdź pośmiać się razem z nami.